Siemaneczko, dzisiaj sobie chciałem sprawdzić regulację otwierania klapy, a mianowicie chodzi mi o tutaj ten element, który się często wyrywa od tego, że tutaj ten siłownik nam się psuje i po prostu nie hamuje nam tej klapy w momencie już prawie jej całkowitego otwarcia i cała siła tu idzie na ten element przy błotniku. U mnie jak widać, to on tu już był spawany, także już ktoś miał z tym problem. No i mnie ciekawi to, czy jeżeli tu było już to spawane, to czy drugi raz mi tego nie wyrwie, bo po tym jak, bo widzę po tym, jak się klapa otwiera, że ten siłownik dalej jest zepsuty. No i mamy <laughs> dwie opcje, albo kupić nowy tam kosztuje około 150 zł, albo sprawdzić trochę taką inną, tańszą metodę. No to Wam zaraz pokażę. Najpierw Wam pokażę, jak się ta klapa otwiera, bo dosyć intensywnie. I w momencie jej tutaj pełnego otwarcia, tutaj ta blacha się też lekko jeszcze odgina. Zaraz tu może włożę statyw, zobaczymy, czy coś ta kamera uchwyci. Może da się to zobaczyć. Nie wiem, czy było coś widać, ale ja tam widzę. Także próbuję coś z tym zrobić, zanim mi się znowu to wyrwie, bo do spawacza nie mam zamiaru jeździć. Dlatego próbuję temu zapobiec. I tutaj tę sprężynkę, no ona już jest tutaj na minimum ściągnięta. I to w sumie tu jeszcze można by tą sprężynkę włożyć w ten taki poziomy uchwycik. Ale to zobaczymy, czy w ogóle się coś da z tym zrobić. Zaraz tu ją przełożę i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Dobra, tu już się udało ją przełożyć. Teraz zobaczymy, jaki jest efekt tego. Ale wydaje mi się, że już jest troszkę wolniejsza reakcja tej klapy. No i powiem Wam, że teraz jest o wiele lepiej. Także tutaj mi to akurat w moim wypadku pomogło. Widać, ten siłownik coś jeszcze hamuje. Ale gdyby u kogoś było i nadal za mocno, to możemy sobie jakiś karabinczyk założyć i wtedy dopiero za to załapać tą sprężynką. Tak, żeby naciąg sprężyny jeszcze troszkę zmniejszyć i wtedy powinno być elegancko.
Ja tak to na razie zostawiam. Mam nadzieję, że tutaj nic się, ten uchwyt nie będzie od tego niszczyć. Ale chyba to jest też, mi się wydaje, że to jest też jako fabryczne miejsce przewidziane na tą sprężynkę. Nie tylko tutaj te wycięte zęby, ale to chyba też. Więc to tak zostawiam i będę obserwować dalej, czy tutaj nic się z tą blachą nie dzieje i jak dalej klapa się otwiera. Bo podejrzewam, że ten siłownik jeszcze tam troszkę może hamować, ale też z czasem pewnie będzie coraz słabszy i może dalej tutaj tą blachę mocno wyginać. Tutaj widać, że ona była spawana. Tutaj ta górna krawędź i tutaj ta dolna była wyrwana i tam jeszcze coś też jest nasmarkane. Także sobie zerknijcie tutaj w tym prawym tylnym błotniku, czy wam się ta blacha jeszcze nie urywa, bo później może być gorzej, jak się cała blacha wyrwie i będzie więcej roboty. Także dzięki za obejrzenie i do następnego. Hej.